Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Polskie mleczarstwo to faktycznie jeden dzisiaj, czyli początek dwudziestego pierwszego wieku, druga dekada, jeden dzisiaj z filarów polskiego rolnictwa. Jak ono zostało zbudowane? Wyrzeczeniami przez ten czas setek tysięcy, a nawet milionów gospodarstw i milionów ludzi. Wyrzeczeniami, wyrzeczeniami tych gospodarstw, ciężką pracą, a niejednokrotnie po prostu robieniem ich w kant, czyli rolników, producentów mleka i wyzysku. No i oczywiście doszliśmy do pewnego poziomu. Każda patologia w którymś momencie musi znaleźć swój kres. I w tym wypadku patologia polskiego mleczarstwa osiągnęła poziom zenitu. Na czym to polega? W pierwszej kolejności na błędach systemowych z punktu widzenia państwa. Jest to majątek spółdzielczy, uspołeczniony, w związku z tym braku nadzoru, kontroli, szczególnie w układzie bilansu finansowego. Ja podawałem, zresztą Polityka rolna w służbie suwerenności żywnościowej, macie, jest program. Od lat mówię o tym, w jaki sposób, jakie są rozwiązania, żeby polskie mleczarstwo uratować przed samym sobą z tych patologii, którymi ono narosło. I to jest kwestia systemowa. Druga kwestia, która wiąże się między innymi z tym, wyrasta, to jest kwestia mentalności właścicieli, udziałowców spółdzielczości mleczarskiej, czyli w tym wypadku rolników, ale rolników Polaków, czyli mentalność polska Polaków. Tak jak dzisiaj, to jest taka soczewka. Jak dbamy o nasze państwo, o nasze wspólne dobro z punktu widzenia interes państwowy, tak to wynika z spółdzielczości mleczarskiej. Po prostu ostro sobie olewamy i wzajemnie rozkradamy. No i do takiego poziomu więc, kochani, rzeczą naturalną, że musiało dojść, z jakim mamy dzisiaj do czynienia. <clears throat> Pierwsza ważna dla nas wszystkich fundamentalna kwestia. Polska spółdzielczość mleczarska to jest w granicach osiemdziesięciu, powyżej osiemdziesięciu procent własności, a pozostałe to jest w układzie na razie tak zwanym prywatnym. I jeden z drugim z sobą ładnie kooperują, bo szczerze mówiąc ten mały segment układu prywatnego bardzo korzystał na patologii spółdzielczości mleczarskiej, ale to nie, nie na ten moment. Natomiast To, co jest ważne, że co to znaczy spółdzielczość mleczarska, żebyśmy to zrozumieli. To znaczy, że jest to własność udziałowców, spółdzielców, rolników. Rolnicy wybierają ze swego groma, grona radę nadzorczą, a rada nadzorcza znajduje y, takiego swego najważniejszego pracownika, czyli prezesa i zarząd. Jest to tylko pracownik w imieniu rolników, no i on tam sobie w ramach zakładu zatrudnia do przetwarzania tego mleka pozostałą kadrę. No, tak powinno być, ale jest to jedna wielka teoria. Okazuje się, że rolnicy są na tyle skundleni, na tyle nie mają wartości własnej, na tyle gra egoizm, prywata, no i taka chora mentalność polska, <clears throat> że każdy z prezesów, ale to dosłownie, staje się szefem firmy, bogiem, udziałowcem, wręcz właścicielem, a reszta tylko wokół lata. No i tu oczywiście nie możemy winić państwa systemu, wińmy swoją, w, swoje wnętrze, kundlowatość, która jest przypisana do mentalności polskiego rolnika. No to jest jak najbardziej adekwatne słowa, ponieważ no, fakty o tym świadczą. I uważam tak, że Bielmlek był laboratorium. Pokazałem wam wszystkim, i to dotyczy nie jakiegoś Podlasia, tylko wszystkich, Spółdzielnia Mleczarska w Bielsku, jak jest właśnie ta patologia systemowa, ta mentalnościowa, no i polityka, gdy się wdaje, a w każdym zakładzie jest polityka, ma wpływ polityka na to, jak ostatecznie doprowadzamy do upadku właśnie tych dziesiątek lat budowanych marek, podmiotów ciężkiej pracy w ramach zakładu Spółdzielni Mleczarskiej, całej tej społeczności. No i ostatnio jakieś tam nastąpiły wydarzenia tutaj na Podlasiu, yy, Spółdzielnia Mleczarska Łapy. Ten sam mechanizm jest w Garwolinie, rozwalają tam i pod hasłem Bóg, honor i ojczyzna. Mentalność jest ta sama co łapska. No i tak samo w Gostyniu. Trochę inna Wielkopolska, trochę inna sprawa, ale zobaczcie, ponad patologia jest mentalnościowa, ponadregionalna, a mechanizm ten sam. I lecimy do tych Łap. Pamiętasz dobrze, jak w lipcu, ja nie jestem po prostu prorokiem złej nowiny, ale w lipcu, w sierpniu ubiegłego roku prosiłem swoich znajomych w mleczarstwie, słuchajcie, bierzcie na tapetę Łapy, interesujcie się Łapami, ponieważ tam oczywiście będzie problem. Z góry mogę powiedzieć, że kolejnym problemem jest Hajnówka. Innego problemu na razie nie będę wymieniał, ale <laughs> tak, tak, też są problemy, ale kochani, bo to systemowo, no, czas się kończy, dochodzimy do jakichś mechanizmów krytycznych, ale czeka nas też bardzo poważny lotniskowiec mleczarski z problemami i od tego zacznie się w ogóle to pchnięcie. Czyli, czyli dotyczy to tych dwóch wiodących podmiotów, Wysokie Grajewo, no i tam, tam oczywiście od tego w ogóle coś ważniejszego się zacznie, ale na razie skupmy się na tej mniejszej patologii. Łapy. No fajna, mała, bardzo dobrze znam, prezes jest do dzisiaj, pan Żdanuk, bardzo nieszczęśliwa osoba, pan Antoni, bo w ostatnimi czasy, przez ostatnie chyba dziesięć, kilkanaście lat stał się zakładnikiem. Słuchajcie, tu jest odmienna sytuacja. Prezes Spółdzielni Mleczarskiej w Łapach, biorąc pod uwagę, że coś tam sobie możliwe, że nagrabił, rolnicy mieli na niego, dają mu niezłą kasę, siedź Antoś i wykonuj to, co, ci, co, mi, co my ci każemy. A szczególnie te tak zwane baery, te wielkie rolniki, wielkie obory, jest tam, macie swoich, no tam wokół Łap poświętne, macie swoich tam czempionów, po kilkaset krów, wydajność tam średnia, słuchaj, do trzynastu tysięcy. Rekordzistki czternaście czy nawet czternaście, słuchajcie, odlot totalny, ale tak, tak, w ogóle tego syfu, syfu, nie mleka. No i właśnie to doprowadziło do sytuacji w Łapach, ale krótko się skoncentrujmy. Prezes staje się zakładnikiem. No i cóż, chłopaki się rozwijają, ambitni, gospodarstwa po kilka, kilkanaście milionów zadłużone. W związku z tym no, trzeba po prostu jakoś kombinować. A kombinować w gospodarstwie nie wykombinujesz, to przez podmiot mleczarski, przez spółdzielnię mleczarską. Jest taki ogólny mechanizm. Słuchajcie, płaci się rolnikowi więcej za ilość dostarczanego mleka. Nie za jakość, nie dla nas konsumentów za zdrowotność. Mleko ma mi, Polakowi, obywatelowi służyć. Być zdrowe, a nie syf biały produkowany, bo kabzę jakiemuś głupcowi trzeba nabijać, który chodzi w dodatku do kościoła i się modli.
O, w pierwszej ławce.
No właśnie. I tu problem dalszy mentalnościowy. Ksiądz proboszcz niech się tym zainteresuje. Lećmy, kochani, dalej z tym. No i oczywiście trzeba było, no i ten mechanizm powoduje, że niejednokrotnie prawie złotówkę za ten syf dwanaście trzynaście tysięcy, gdzie jest średnia od krówki, litrów mleka od jednej krowy i ten rolnik, który dostarcza mniejsze ilości, oczywiście on ma dobre mleko, bo to mleko niejednokrotnie jest w wydajności, czyli biologicznej, naturalnej, to o czym wam mówię, w granicach pięciu, sześciu tysięcy, no może maksymalnie siedmiu, bo resztę to należałoby utylizować.
tego białego płynu lub na eksport. Eksportujcie. No ale właśnie dzięki temu, dzięki tym małym gospodarstwom ci mogli większą kasę dostawać. No ale małe powoli się wykończyły. I co się stało w takiej małej spółdzielni mleczarskiej, która powinna, sam piłem wasz, wasz kefir, ale kilkanaście, dwadzieścia lat temu, a teraz syf się stał, wasz kefir chyba w ogóle już nie produkujecie, bo nikt tego pić nie będzie i tak dalej. Właśnie mając dobry surowiec z tych gospodarstw, które dbały o mleko, o jakość i zdrowotność, a nie kasę, ilość, to są dwa zaprzeczenia rozbieżne z sobie, mogliście produkować markowe własne produkty. Zresztą w ogóle polskie rolnictwo będzie markowe lub żadne. Masowym nigdzie w świecie zapomnijcie, w żadnej dziedzinie, zbożu, czymkolwiek, nigdzie nie wygracie. Wy już przegraliście, jesteście trupami gospodarczymi, jeżeli się tak wam wydaje. To jest totalnie zmiana paradygma, paradygmatów w polityce rolnej. No ale wy wybieracie sobie takich polityków, którzy dokładnie was tak kroją. No i wzajemnie, wzajemnie to na dzisiaj tak wygląda. I wracamy, wracamy z powrotem do naszych łap. No i oczywiście, jak miałeś dobre mleko, mogłeś super galanterię produkować, sprzedawać masło, wszystko. Oni tam jogurciki robili. No, ale to było. To senewrati, to historia, tego mleka już nie ma. Są bonzowie po kilkaset krów. Wielcy farmerzy, bo on nawet nie jest już polskim rolnikiem, jakoś dziwnie się tak nazywa. No i zepsuło się nam to mleczko, więc co oni zaczęli robić? No między innymi poszli w produkt masowy, w którym nigdy nie wytrzymają konkurencyjni, mleka w proszku, tam jakieś syfy, inne mleka musieli obniżać. No w międzyczasie, jak jest rozprzężenie, no to kadra pracownicza też wiedziała, łapy są doświadczone, jak likwiduje się kolejne miejsca pracy, więc powiedzmy sobie też różne rzeczy się, ja nic nie wiem, nigdzie nie będę zeznawał, działy, no a jednocześnie ci nasi y, mocno zadłużeni po kilka, kilkanaście milionów, no też y, przecież to Rada Nadzorcza. Naprawdę Antoś był tylko zakładnikiem. Naprawdę. To wy rolnicy żeście zrobili, wy, Rada Nadzorcza. No i wiadomo, jak swój, to i coś tam w wodzie coś więcej, dodatków, przepraszam, w mleko, nie w wodzie, co ja gadam. <laughs> To jeszcze było białe.
W wodzie mleko.
Ja wiem, tak. Nie, to, to aż takiej struktury nie było. Przepraszam, wygadałem się, bo miałem nawet składnika nie używać. To jest jakiś inny składnik. No generalnie dopro, o, doprowadziliście do upadku. Wcześniej mądrzy wiedzieli, to już się przenieśli. Wy znacie ich nazwiska. Oni już są między innymi w Hajnówce, już tam niedługo doprowadzą też do tego, bo jest ten sam mechanizm. To po prostu e, choroba za wami idzie. Przy was jest przyklejona w waszych mózgach. No i generalnie mówiąc, po prostu Musiało to się skończyć. Pan prezes i słusznie na swoją obronę mówi, że wysokie ceny energii. To prawda, bo one te ceny energii każdą dziedzinę gospodarczą dobiją, a na pewno mleczarstwo, a na pewno jeżeli chcesz suszyć mleko w proszku i konkurować na rynkach światowych, toś ty już trup gospodarczy. Ty zapomnij o tej produkcji. Coś chcesz do tej patologii jeszcze dodać?
Amen już.
Słucham? Amen. No niech tak się stanie. Dokładnie. No i kochani, do tego doszło. Słuchajcie, to jest mleko z normalnego gospodarstwa. No to jest mleko, to jest dziesięć kilogramów litrów mleka i powyżej kilograma sera. No i teraz tak, gdybym ja wziął z waszego zbiornika w tym gospodarstwie, gdzie jest dwanaście tysięcy średnia, dziesięć nawet, i właśnie tyle litrów mleka i chciał zrobić taki ser.
Nie da rady.
Nie da rady. To syf i w dodatku śmierdzący. Więc pytanie, po co wy produkujecie, macie takie wydajności? Bo ta wydajność nie wiąże się, że po prostu tak Bóg stworzył natura, tylko my jako ludzie stworzyliśmy, pognaliśmy tak genetykę, no ale genetyka sama nie jest winna. Jest to kwestia żywienia. No krowa daje dwa razy, nawet trzy razy, jak niektórzy tam. Więc codziennie produkuje. Co włożycie, to macie. No jeżeli wkładacie tego typu żywność, jaką wkładacie, tak, pokarm dla krowy, no to jest taki produkt mleczny. Jeszcze raz, w Austrii, w tych dobrych mleczarniach powyżej sześciu tysięcy litrów mleka nie przyjmiemy. I w innych państwach też. Powyżej takiej wydajności idź sobie, szukaj gdzieś lub ewentualnie to jest mleko w proszku i każdy towar eksportowy, ale dla własnych obywateli, żeby ich nie truć białym płynem imitującym mleko, ja po prostu daję produkt, który jest dla nich dobry, zdrowy, który buduje, daje im siłę organizmu, a nie trucizną. Przecież to tym znaczkiem trucizna się powinno oznaczać, tak? No i z drugiej strony, no nie zrobisz dobrego produktu tego markowego na bazie takiego surowca. I to jest problem, który dopuściliśmy się jak gdyby w każdej, w każdej dziedzinie. Czyli komu właśnie służy? Komu służy? Komu ma służyć rolnik to mleczarstwo? Waszemu dorabianiu się, jakimś wskaźnikom eksportu? O taki produkt eksportowy świat będzie się bił. Ja jestem w stanie z każdym konkurować dobrą jakością, a Polska jest w tym momencie skazana. I teraz szybciutko powiem.
Co będzie dalej? Dotyczy to dwóch podmiotów flagowych Rzeczpospolitej umieszczonych na terenie województwa podlaskiego. Na któregoś, nie, nie wskazuję, na któryś podmiot, wy dobrze o tym wiecie, sami tam jesteście jako rolnicy, zarządzacie, któryś podmiot jako pierwszy kopertnie po prostu wywróci się. No bo tutaj w Łapach to tam nie ma problem, jakieś tam udziały przepadną, ktoś tam weźmie, to się nie liczy. Łapy się w ogóle nie liczą. No, wy ewentualnie trochę jako spółdzielcy za długi zapłacicie, nie zapłacicie, trochę czasu to będzie trwało, patrzcie na Bielsk Podlaski. Natomiast w tej sytuacji jest zupełnie inaczej. To są, to są giganty. W związku z tym koncerny zewnętrzne przejmą to, wy sami oddacie ten potężny majątek, logo, szereg różnego typu zakładów, bo zarówno Wysokie, jak i Grajewo to są już grupy spożywcze, tam dawno spółdzielni żadnej nie ma. Wy sami to oddacie na tej zasadzie, że nie będzie wymagany inwestor, który przyjdzie, zgodnie z prawem spółdzielczym, bo wy macie prawo dokonać likwidacji spółdzielni, wprowadzenia w upadłość, później to podmiot przejmuje. A jak nie, no to w jedenastym roku było projekt przekształcenia spółdzielni spółki. Zaraz wam usłużni wasi politycy, biorąc pod uwagę powagę sytuacji, wam to zrobią. Ale jak to będzie wyglądać? Więc będziecie zadowoleni, że przychodzi podmiot, przejmuje taki majątek wasz i przejmuje wasze długi, jeszcze powie, że w ramach odpowiedzialności waszej jako udziałowców do wielkości udziałów nie każe wam płacić, spłacać tych długów. Jak wy będziecie zadowoleni, bo wy jesteście sprzedajni, tak? Po prostu w naturze to macie. Jeszcze lepiej ten podmiot, bo to gejszeft super, interes niesamowity. Powie wam, że w układzie na przykład co pół roku, w układzie dwóch, trzech lat, trzech minimum, może pięciu, będzie wam spłacał wielkość udziałów. Wy zadowoleni, wy tak zakredytowani absurdalnie, bo wszyscy rozkradali, więc rolnik kradł, spółdzielnia kradła, więc wszyscy sobie wzajemnie kradli. W związku z tym, jakiś tam samochodzik masz, w związku z tym, kochani, będziecie zadowoleni, że jeszcze wam ten wspaniałomyślny, łaskawy przyszły wasz właściciel, bo wy nie przywiązujecie, wy nie rozumiecie, że to wasza własność wypracowana, czy państwo, czy w tym wypadku spółdzielnia mleczarska, będziecie niezwykle zadowoleni, że ten, e, e, kochani, podmiot będzie wam jeszcze wypłacał pieniądze. No i oczywiście taki scenariusz po prostu on nie jest realny, on jest nieunikniony przy takiej patologii, z jaką mamy do czynienia. I teraz jest tak.
No, oczywiście, tu mowa o mojej osobie, no Tołwiński, on oczywiście jest mądry i tak dalej, no a wy tacy niby tego nie mądrzy. Nie, wy cwane i chytre dobrze. Tylko pamiętajcie, bez żadnych zmian politycznych, politycznych, bo wszystko jest polityką, na pewno polityki rolnej sektora mleczarskiego nie da się uratować. A żeby te zmiany wprowadzić, dokonać, to wy musicie dać siebie, to wy musicie chcieć. I pamiętacie, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, mówiłem was, co was czeka jako rolników. Łomot i łaźnia. Wy sobie żeście zabawy robili. No i mam nadzieję, że, że przynajmniej do części to dotarło. Oczywiście do was wszystkich dotarło. Nie tylko sądzę, że do części, no ale mózgi zamulone, między innymi, że takiego sera nie jecie, a ten syf jadacie. Naprawdę jest to problem umysłowy głęboko rzucający się. No ale mimo wszystko, jak już dociera tragedia, to nawet, słuchajcie, pod ścianą to nawet mały kotek, jak widzi zagrożenie, lwem się nagle staje, syczy, bzyczy i tak dalej, coś tam na sobie stroszy. No i mamy dzisiaj z tym do czynienia. I teraz jest tak, zmiany polityczne, w jaki dokonać. Ktoś wam to zrobi. Pojawią się nagle, może świętej pamięci Andrzej Lepper lub Kołodziejczaki. Wy dziewięćdziesiąt dwa procent to każdy z was jest gwiazdeczką Kołodziejczakiem. Bo wy macie taką samą mentalność. Więc do tego chłopaka odwalić się. Wy tacy jesteście mentalnościowo. Więc on tylko po prostu był cwańszy od was. Wam się po prostu to nie udało. Nie, kochani. Sami siebie dawać. Jeżeli są wybory, to to co mówię. Zbieracie podpisy, nie liczycie na nikogo, nie patrzycie media, po co wam to? Siła jest tu, w narodzie, w mojej woli, w mojej kartce wyborczej. Mimo małych fałszerstw, one zawsze być muszą, rzeczą jest to naturalną. Zbieracie podpisy, kandydujecie. Nie tylko rolnicy, i rolnicy, i Polacy. I dokonujecie zmian politycznych. I czas się wziąć za ostre robotę, myślenie i nie bać się, jak to ostatnio ten rolnik, e, pamiętasz co tam z nim? No, panie Krzysztofie, ale ja do pana boję się przedzwonić, bo pański telefon jest i tak dalej. Boże święty, mój telefon jest, rzeczą jest naturalną, ja wiem, co robię. A ty, mały polski żuczku, rolniczka udającego, skorupko jedyna na tej ziemi, a czegoż ty się boisz? A coś ty taki ważny, no nie? Wszystkich was nie wystrzelają, pamiętajcie. Czy...
Zabiją się własnym strachem niedługo.
O, już zasrali się nawet. Czołem wam wszystkim.
Czołem.